Że przychodzą młodzi na spotkania. Dziękujemy Wam bardzo. Powinno być tak na spotkaniu z mieszkańcami, aby każdy sobie usiadł i było ciepło. To są podstawowe dwa warunki. Także nie chcę naprawdę za długo na temat programu się rozwodzić, bo jest on napisany na ulotce, był prezentowany już podczas jednego spotkania. Tylko postaram się może w punktach wymienić go i potem krótko o innych sprawach, a na końcu będzie czas, abyście Państwo mogli zadać pytania dotyczące spraw, które was bardzo interesują. Jeśli chodzi o program, sytuacja naszej gminy nie wygląda dobrze na tle innych gmin powiatu oleśnickiego. Publikowała to moja Oleśnica.pl, ten portal. No, że niestety przykro jest, ale gmina Bierutów zajmuje ostatnie miejsce, znaczy pierwsze miejsce pod względem zadłużenia na jednego mieszkańca. Jesteśmy bardzo mocno zadłużeni. Nie wliczono tam jeszcze środków, które gmina musi zwrócić za odkupienie działki tej, którą sprzedano, około 2 miliony 920 tysięcy, czyli niecałe 3 miliony, plus jeszcze to, co płacimy za dzierżawę, w sumie za niedzierżawienie. Około 2 miliony też w ciągu 5 lat gmina zobowiązała się, że będzie płacić. Czyli to jest tak, przy budżecie około 30 milionów, mamy prawie 20 milionów zadłużenia. Proszę zobaczyć, jak to jest mocno, jak gmina jest mocno zadłużona i jak trudno będzie wyjść z tego, jak trudno będzie realizować pewne inwestycje. Trzeba być bardzo ostrożnym podczas spotkań, żeby nie obiecać za dużo. Nie wiadomo, co się zrobi, bo tak można wybory wygrać. Można naprawdę, zrobię to, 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 tamto, wszystko zrobię i to, co ludzie chcą usłyszeć, ja mogę powiedzieć i wybory wtedy kandydat wygra. Tylko co jest potem? Trzeba zachować twarz potem również po wyborach. A czasami nawet trzeba tą twarz mieć również i wtedy, kiedy skończy się kadencja burmistrza. Trzeba wyjść do ludzi, a nie jakoś w jakiś sposób unikać ludzi. Trzeba być człowiekiem zawsze, zarówno przed wyborem na burmistrza, w czasie pełnienia kadencji, jak również i po. <clears throat> Dobrze, czyli tak. Pierwsza sprawa z programu to działania naprawcze, aby oddłużyć to. Jest możliwość takiego wyjścia z sytuacji, ponieważ gmina może zwrócić się do ministra finansów o oddłużenie gminy. To jest pożyczka długoterminowa na bardzo niski procent, ale muszą być przedstawione w zamian działania naprawcze. Tu nie będę się na ten temat za dużo mówił, bo to zbyt skomplikowane i szczegółowe, takie by to trwało długo. Tu pozostanę na tym. Muszą być działania naprawcze w zamian za pewne, znaczy w zamian za pożyczkę długoterminową po to, między innymi, aby nie zaciągać kredytów na wysokie odsetki.
Następna sprawa, podstawowa. I to jest program głównie dla młodego pokolenia, które tutaj u nas w Bierutowie praktycznie nie ma żadnej nadziei na swoją przyszłość. Na jednym ze spotkań zapytano, młoda osoba zadała pytanie, ma prawo zadać pytanie, jaką tutaj zgotowaliście przyszłość dla nas? I okazało się, że na to pytanie nie ma odpowiedzi. A no będziecie mieć taką przyszłość, że przyjedziecie tu kiedyś z zagranicy, jak wyjedziecie i będzie ładnie tutaj w Bierutowie, chodniki, pomalowane budynki i to wszystko. Tak nie może być. Przede wszystkim nasze działanie członków naszego komitetu Bierutowianin to będzie nakierowane na działania powodujące zdobywanie miejsc pracy. I chciałbym również w sytuacji, gdybym to ja był wybrany burmistrzem, chciałbym, aby pozostali wybrani radni już, żeby z nami współpracowali. Żeby nie było jakiś tam, że nie, że jest grupa, która nie wyraża zgody na te działania takie przyszłościowe dla was, bo to byłoby bardzo brzydko. Byłoby to bardzo nieładnie. Sądzę, że takiej sytuacji by nie było, ponieważ no, przy rozwiązaniach zasadnych byłoby mądre głosowanie. Krążą różne informacje, że ja bym nie współpracował z tą radną, czy z tą, czy z tamtą. Absolutnie. Z wszystkimi wybranymi radnymi, zarówno z naszego komitetu Bierutowianin, jak i z innych komitetów deklaruję, że będzie współpraca dla dobra mieszkańców. Nie ma czegoś takiego, że nie uważam w ogóle czegoś takiego, że ktoś lubił tamtego burmistrza, czy tego kandydata i tak dalej, będzie głosował przeciwko. Nie. Mają głosować radni dla dobra mieszkańców, dla dobra przyszłego pokolenia. My chcemy działać tak, aby tutaj te tereny inwestycyjne, po pierwsze, wstrzymać wyprzedaż tych gruntów, wstrzymać wyprzedaż, dozbroić te tereny. Ja wiem, że to jest trudne, ktoś mi zada pytanie z was, a to trzeba gaz. Wiem o tym. Wiem. Jeśli chodzi o gaz, to no... I nie chcę tutaj, przepraszam za to. Przepraszam, bo nie chcę na temat kontrkandydata w wyborach pana Kobiałkę cokolwiek tutaj mówić, no ale niestety no, w tej ulotce jest sprawa poruszona, to jest ulotka z 2010 roku. Jest tutaj sprawa specjalnej strefy ekonomicznej i gazu, gdzie gazyfikacja miała być rozpoczęta w roku 2012, no a tego nie ma. I miała być podstrefa aktywności ekonomicznej w 2011. Podstrefa aktywności ekonomicznej, jeśli będzie u nas na tych terenach, to jest szansa, że może pojawić się inwestor. Inwestor dający miejsca pracy i dzięki temu możemy mieć dochody własne. Dlatego, że bez dochodów własnych Bez dochodów własnych, jeśli nie będzie za kilka lat takiej ilości funduszów unijnych, jakie mamy obecnie, na lata 2015-2020 jest jeszcze bardzo dużo środków na Polskę, to później, nie mając tych funduszy, z czego w Bierutowie, w gminie Bierutów zrobimy inwestycje? Nie mając dochodów własnych, nie mając funduszy unijnych, będziemy pozbawieni jakiegokolwiek rozwoju.